Rozmawiamy z panią Katarzyną Dzwoniarską, dyrektorem kina Cinema trzy D. Wiemy, że od pierwszego lipca czeka na nas w kinie wakacyjna promocja. O co chodzi?
Zgadza się. Promocja jest skierowana do wszystkich uczestników, wszystkich widzów. Polega na tym, że obniżyliśmy ceny drastycznie, dlatego że zdajemy sobie sprawę, że pogoda jest dla nas bardzo dużą konkurencją i chcemy zachęcić ludzi do spędzania czasu również w przyjemnych, klimatyzowanych salach. Wszystkie bilety będą w cenie piętnastu złotych, przy czym seanse trzy D z możliwością dokupienia sobie okularów za dodatkową opłatą. Wszystkie bilety ulgowe po trzynaście złotych w każdy dzień w tygodniu, więc również weekendy będą w tak konkurencyjnych cenach.
Czyli rozumiem, że ta promocja obejmuje wszystkich.
Tak, wszystkich.
Nie potrzebujemy żadnych legitymacji.
No, potrzebują Państwo legitymację, żeby kupić bilet ulgowy, który jest za trzynaście, a nie za piętnaście złotych, więc potrzeba legitymacji. Jakby nie było, legitymację szkolną, rencisty, bo renciści również są um, objęci ulgowym biletem.
Do kiedy możemy korzystać z tej promocji?
Do końca wakacji, czyli do trzydziestego pierwszego sierpnia.
I jakie filmy obejmuje? Czy wszystkie filmy w kinie?
Tak, cały repertuar jest, jest wzięty pod uwagę, zważywszy na to, że okres wakacji jest okresem wielu premier, głównie, głównie będą te premiery bajkowe, takie jak Epoka Lodowcowa już szóstego lipca i Madagaskar na początku sierpnia. Oprócz tego, oprócz tego bardzo fajne tytuły, bardzo długo oczekiwany Mroczny Rycerz dwudziestego siódmego lipca. Tydzień wcześniej będzie jeszcze dwudziestego ym, film Prometeusz, porównywalny bardzo często do, do filmów y, z serii Obcy. Dodatkowo, zresztą to jest ten sam reżyser, więc, więc dlatego ta sama tematyka. Oprócz tego bardzo fajne filmy mm, familijne typu ym, Faceci od kuchni, polecany przez panią Magdalenę Gessler. Ym, no głównie bajeczki też, no, które są przeznaczone dla wszystkich, tak?
A filmy? A filmy?
Co jeszcze z takich wielkich promocji? Od czwartego przedpremierowo gramy Spidermana. Bardzo oczekiwana ostatnia część z serii, z serii Spidermana. Czy coś jeszcze? No dodatkowo bardzo dużo jeszcze tytułów, mówię tylko o najgłośniejszych, bo, bo za długo by nam to zeszło.
Czyli opłaca się promocja w Cinema trzy D.
Czyli opłaca się.
Dużo premier na nas czeka. Dziękuję pani bardzo. I zapraszamy.
Dziękuję również i zapraszamy.
Wiemy, że bilety są tańsze. Czy popcorn też?
Popcorn nie sam w sobie, ale mamy specjalny zestaw do filmu Epoka, który wchodzi szóstego lipca do kin. Jest to specjalny zestaw, może pokażę.
Mhm.
Wow.
Trzy różne topery bohaterami z filmu.
Mhm.
Jest Sid, królik i oczywiście wewiór.
I to tylko w czasie wakacji też obowiązuje, tak?
Do wyczerpania zapasów od mniej więcej premiery filmu, ale już sprzedaż rusza już dzisiaj.
O, super, dzięki.
Proszę bardzo.